Witam serdecznie. <clears throat> A teraz coś z, pras, z praktyki wistu. Tak troszeczkę na rozgrzewkę, na rozgrzewkę, na rozgrzewkę. Tu graliśmy z moim kolegą Jędrusiem. Jędrusiu, cię pozdrawiam. Takim systemem, że otwieraliśmy osiem dwanaście na dowolnym. To było nasze otwarcie bez atu. osiem trzynaście liczymy w punktach Miltona Werka. <clears throat> Tak przeciwnikom tłumaczyliśmy, tak żeśmy sobie grali. osiem trzynaście na dowolnym. Jak policzymy punkty, mam cztery, trzy, to siedem i dwa, to dziewięć. dziewięć to jest więcej, mieści się w przedziale, w diapazonie, jak mówił mój kolega Jędrek, w przedziale od, od jednego do dziewięciu, znaczy od ośmiu do trzynastu. I tu było to pierwsze rozdanie w turnieju, więc jak człowiek otworzyłem, człowiek honorowy, otworzyłem jedno bez atu. Z lewej strony sympatyczka, sympatyczna zawodniczka, reprezentantka kraju, Ewa, spasowała. I tu trzeba, Andrzej zalicytował dwa kiery. Z czego to się wzięło? To jest bardzo ciekawe. Zalicytował dwa kiery i dał mi transfer na piki. To znaczy, chce, żebym zalicytował dwa piki i sygnalizuje, że on ma kolor pikowy. I tu wyszło nieporozumienie, bo to tak jest, jak się pewne rzeczy ustala przed samą grą. Tuż przed rozpoczęciem turnieju Andrzej mówi do mnie, żebyśmy po otwarciu jeden bez atu na dowolnym wchodzili transferami. No, przedtem wchodziliśmy naturalnie, kolorowo, naturalnie, czyli bezpośrednio pokazywaliśmy kolor, a transfer to jest zalicytowanie koloru o jeden niższego w licytacji, o jeden niższego, czyli jak Andrzej zalicytował tutaj dwa kiery, to on wskazywał piki. Ale ponieważ do tej pory graliśmy, że wchodzimy naturalnie, więc ja myślałem, że są to kiery. Po prostu nie zafiksowałem w głowie Tegoż bezpośredniego uzgodnienia przed samą grą. Stąd wniosek, że nie powinno się generalnie robić takich szybkich uzgodnień przed samą grą, w dodatku więcej niż jednego, no bo to może do głowy nie wskoczyć. Do mojej wielkiej głowy sześćdziesiąt dwa centymetry obwodu nie wskoczyło. Więc kiedy Andrzej zalicytował dwa kiery, ja wyjąłem zieloną karteczkę z napisem alert, sygnalizując, że jest to nienormalna licytacja, że jest to licytacja, która wskazuje kiery, ponieważ Polski Związek Szachowy za normalną licytację uważa transfer, nie tylko Polski Związek Szachowy, więc kiedy się licytuje nienormalnie z punktu widzenia Polskiego Związku Szachowego, nienaturalnie, że tak się wyrażę, to powinno się alertować. W naszym przypadku myśmy licytowali, na, znaczy w moim zrozumieniu licytowaliśmy naturalnie i przez to, że po bez atu zgłaszamy kiery jako kiery, to jest to jak najbardziej naturalne, ale musiałem alertować. Andrzej się trochę zdziwił, że alertuje, ale z twarzą pokerzysty nic nie powiedział. Przeciwnik miał prawo ten z prawej, wybitny gracz, widać było, że to jest kawał gracza, taki mądry, młody, przystojny, wysoki, zdolny. I tutaj, tutaj ta nasza mistrzyni Ewa tak trochę na niego patrzyła z uznaniem i ten młody, zdolny od razu zapytał, co to znaczy. No ja powiedziałem zgodnie z dotychczasowym doświadczeniem, że Andrzej zgłosił kolor kierowy. Że Andrzej zgłosił kolor kierowy, czyli że no tak jak, a w rzeczywistości on zgłosił pikowy. Andrzej nie miał prawa się odezwać, nie miał prawa prostować, żebyśmy się, żeśmy się pomylili. No i ten przeciwnik z prawej dał kontrę. Oczywiście ja nie mam nic do dodania, ponieważ po takiej kontrze przeciwnicy muszą coś licytować i zlitują się nad naszą grą, w razie czego przeniósłbym na piki. Chociaż z punktu widzenia naszych ustaleń z Andrzejem wynika, że mogę grać, dopuszczam grę dwa kiery z kontrą, bo dosłownie to tak znaczy. Ewa z lewej zalicytowała trzy karo. Znaczy, że ma coś w karach. No pewnie ma coś w tych karach. Andrzej słusznie spasował i przeciwnik z prawej wgolił Trzy bez trąfów. Nie kontrowałem jako człowiek honorowy. Trzeba zrobić cichy, tak zwany cichy pogrzeb. Trzy pasy, trzy pasy. Nie, przecież nie jestem pewien tych moich lew pikowych. I kiedy zawisowałem w asa pik, przeciwnik zaczął wrzeszczeć. Przeciwnik zaczął wrzeszczeć. As pik, dziewiątka pik. I tu, a tu Andrzej z kolei zaczął grzebać w tych kartach, żeby mi zasygnalizować, że ma piątego waleta. Że ma piątego waleta. Chyba rzucił nawet piątkę. Przeciwnik z prawej pozbył się tej swojej czwórki i kontynuowałem i, wo, i cały czas wrzeszczy. Panie sędzio, panie sędzio, panie sędzio. Panie sędzio, panie sędzio, panie sędzio. No wzięliśmy te pięć lew pikowych i to były wszystkie nasze lewy, a przy singlu pik przeciwnicy mogli wygrać, jak łatwo dostrzec, mogli wygrać szlemika. Mogli wygrać szlemika, ale nie wygrali, bo oddali pięć pikowych. Żeby trzy bezatu zagrali, też by mnie pomogło, jak cztery kiery, czy coś tam innego, czy pięć karo, ale mogli wygrać szlemika, bo jak widać oddawali jedną lewę pikową, myśmy więcej figur nie mieli. Natomiast no, skasowaliśmy te pięć pikowych i zostało przeciwnikom osiem lew. Pan sędzia przyszedł i pyta się, i ten krzyczy, że tu przecież Andrzej zalicytował dwa kiery, a to jest, powinien mieć kiery. Andrzej milczy, milczy, milczy. Andrzej nie ma prawa się odezwać i ja nie mam prawa się odezwać. A sędzia powiedział do tego młodego, dzielnego, kulturalnego, inteligentnego, sympatycznego zawodnika, o co ma pana pretensje, że przeciwnik pana zblefował. Andrzej miał prawo zblefować. Andrzej oczywiście nie blefował, tylko licytując dwa kiery, zgłosił transfer na piki, czyli żebym ja zalicytował piki. Ja byłem nieprzyzwyczajony do tego i, i w pierwszej chwili nie zrozumiałem.
Natomiast przeciwnik, trzeba zwrócić uwagę, że singlem pik, singlem pik ostro licytował, ostro licytował bez atu. No trzymał jakieś kiery, no bo jak my tych kierów nie mieliśmy za dużo, ale jak Andrzej zgłosił dużo kierów, licytując te dwa kiery, no to nie chciał grać w kiery. Nie chciał grać w kiery, no i nic na to nie poradzimy. Ale na wist widać, as król mol, tak naprawdę w takiej sytuacji powinienem zawistować w damę, poprosić partnera, że jeżeli ma waleta, to żeby się odblokował. Wist w damę żąda rzucenia karty niższej, czyli waleta, ale nie miało to specjalnego znaczenia, bo jak mam as król dama, to ten walet spadnie za chwilę. Andrzej nie, nie, nie rzucił walet, wa, waleta, tylko zainkasował dwie lewy na waleta i chyba na ósemkę i, i bardzo nam się to rozdanie podobało. A za uwagę dziękuję.